Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na odcinek z gośćmi, w którym porozmawiamy sobie o tym, czy naprawdę mamy powód do wstydu. Dzisiaj zaprosiłam do siebie dwie piękne panie.
Trzy.
Obie, <laughs> obie są trenerkami i instruktorkami, tak mogę powiedzieć. Pracują na siłowni u nas w Szczecinie, między innymi w Kalipso, i zaprosiłam dzisiaj Anię i Paulinę, które nam odpowiedzą na pytania, które mnie na przykład nurtują i wiem, że Was też zapewne.
Cześć!
A mianowicie będziemy rozmawiać o tym, czy rzeczywiście osoby z otyłością, osoby z nadwagą, osoby bez kondycji mają się czego wstydzić na siłowni, ale zanim się rozkręcimy, to dziewczyny, opowiedzcie nam trochę o sobie. Ania, może chcesz zacząć? Jesteś trenerem.
Jestem instruktorem fitnessu przede wszystkim. E, prowadzę zajęcia w Kalipso w Kaskadzie i w Progresie w Goleniowie. E, też oprócz tego jestem trenerem personalnych. Prowadzę, prowadzę kilku, kilku podopiecznych.
Podopieczny? Mhm.
E, tak.
A od ilu lat jesteś w zawodzie?
Rok.
Rok.
<laughs> Niedługo, ale, ale gdzieś tam intensywnie zawsze w sporcie byłam. E, od, od dziesięciu lat mniej więcej trenuję skok o tyczce, także coś innego, ale jednak podobnie. <laughs>
Rozumiem. Dobra, a Paula, ty?
Ja w zawodzie jestem instruktorem fitness, jestem trenerem personalnym. E, fitnessem zajmuję się dużo dłużej, e, natomiast trenerem personalnym jestem świeżym, bo jestem od trzech lat bodajże. E, wciąż się rozwijam i też całe życie w sporcie. Zaczęłam od tańca, gdzieś tam się przewinęły różne szkolenia, różne kursy. No i kiedy postanowiłam, zosta- postanowiłam zostać instruktorem fitness, to już, że tak powiem, poszło z górki, bo zrobiłam szkolenia na instruktora fitness, zrobiłam instruktora e, step, instruktora na trampolinach, sztangi i różne, różne, różne zajęcia, także od wyboru do koloru.
Czyli jak słyszycie i widzicie, dziewczyny mają doświadczenie z nami, z klientami, z, z osobami, które odwiedzają siłownię na różnych płaszczyznach. Na to będzie rozpraszaczem tego filmu, coś czuję. <laughs> Bo możemy się z nimi spotkać na różnych zajęciach, tak jak powiedziały, czy na zajęciach tanecznych, czy na sali fitness, czy na zajęciach stepowych, albo na siłowni po prostu na treningu personalnym. Często tak jest, że jak podejmujemy decyzję, że chcemy zacząć się odchudzać, to nam się to kojarzy z tym, że musimy kupić karnet na siłownię i rzeczywiście kupujemy te karnety, ale idziemy tam z ogromnym wstydem. I ja bym chciała, żebyście mi dzisiaj powiedziały, tak na wstępie, żebyśmy już to sobie wyjaśnili, czy rzeczywiście jest tak, że jak otwierają się drzwi sali fitness i wchodzi pani tak sto piętnaście kilo wagi, taka Grażynka typowa, taka Grażynka nasza polska, to czy wy ją oceniacie? Czy myślicie sobie wtedy, o Jezu, jaka gruba baba przyszła?
Moim zdaniem to jest w ogóle podziw i właśnie fajnie, że, że takie osoby przychodzą właśnie z takim pewnym nastawieniem i podejściem do, że chcą, tak.
Że chcą coś zmienić. Mhm.
Dokładnie. Ja nigdy nie oceniałam ani po wyglądzie, ani po ubraniach, po niczym. Tak naprawdę, no jakby praca jest moją pasją i pasja jest moją pracą, więc ja jestem tam po to, żeby pomóc człowiekowi. Jeśli widzę, że przychodzi pani z dużą nadwagą, to bardzo często jest tak, że to nawet ja pierwsza podchodzę i się pytam, czy dopiero zaczyna, czy już coś robi, bo, bo czasami nawet takie osoby już gdzieś coś robią, tak? Zaczynają sobie od maszerowania po mieście, nie wiem, rezygnują z komunikacji miejskiej i przechodzą sobie do pracy na piechotę, więc to też już jest jakaś aktywność i to jest fajne, bo już mamy ten pierwszy kontakt i ta osoba też jest y, troszeczkę już spokojniejsza, że ktoś się zainteresował.
Mhm.
Dlatego y, dla takiej osoby jest to jeszcze bardziej ważne niż dla osoby, która po prostu przyszła i już kiedyś miała jakąś styczność z siłownią.
Mhm. Mhm, okej, to jest dobra wiadomość. Ja też tak zawsze uważałam, że jak idziemy, to nie mamy co się nastawiać na to, że ktoś nas oceni, tylko raczej trzeba iść z nastawieniem, że to właśnie dobrze, że tam jesteśmy i że swoją postawą pokazujemy, że mimo nadwagi i mimo otyłości chcemy tak, że chcemy zawalczyć.
Coś tam robimy. Mhm.
Dobra, a czy zdarzyło wam się kiedyś, że ktoś ym, z powodu swojego wstydu odmówił na przykład przyjścia na trening? Powiedział, nie przyjdę, bo za grubo wyglądam w leginsach, albo trenowałabym u ciebie, ale wstydzę się chodzić po siłowni.
Znaczy najlepsze, najlepsze teksty, jakie słyszę, to zawsze przyjdę na zajęcia, ale najpierw muszę schudnąć. <laughs>
Tak. To jest niestety standardowy tekst i zanim się wybiorę na siłownię, to najpierw pójdę pobiegać, trochę zrzucę kilogramów, żeby móc się pokazać na
Tak.
Zamknę się w domu i schudnę.
siłowni. Tak, i zamknę się w domu, będę robiła jakieś ćwiczenia przed telewizorem. I to wcale nie jest fajne, bo po pierwsze motywacja w domu...
Jest dużo mniejsza na pewno.
Oj tak, to prawda.
Ja zawsze, ja zawsze powtarzam moim podopiecznym i moim ludziom na sali, że nie odkładajcie tego na pracę w domu, bo ja jestem instruktorem X lat i nigdy nie zrobiłam treningu w domu.
Tak.
Właśnie, a ja mam do was pytanie.
Nigdy.
Czy zdarzyło się, że jakaś osoba, która powiedziała najpierw schudnę, a potem przyjdę, rzeczywiście schudła i przyszła?
Nie.
Nie.
<laughs>
Przypominam sobie.
Czyli to nie działa, widzicie, to nie działa, to nie jest prawda, jakby nie, nie idźcie tą drogą. Dziewczyny nam wspomniały, jak się przedstawiały, że prowadzą także zajęcia taneczne. Obie są instruktorami, jak widzicie, Salsation. I ja wam powiem, że są to, jeżeli nie wiecie jeszcze, że są to zajęcia, które wymagają od i kobiet, i mężczyzn, ale głównie kobiet, bo nie ukrywajmy, te jakby panie tam najczęściej przychodzą, ym, odwagi.
Ale panowie też są.
Trochę jest, to prawda. No, niesamowitej odwagi, bo jednak trzeba przyjść, pomachać biodrem, coś się pokazać, coś tam, wiecie, do muzyki po, po, potańczyć. I chciałam się was spytać, czy na takich zajęciach, w momencie, kiedy My kobiety myślimy sobie często, że nie pójdę, bo nie znam układu, a wy jako, że już znacie układ i to nawet bardzo dobrze, czy wtedy wam się włącza jakieś ocenianie? Czy myślicie sobie, że Jezus, nie tą nogą, idiotka? <laughs>
No.
Nie, nie, absolutnie. Ja takiej osobie staram się w ogóle dać czas i nie patrzeć na nią aż tak bardzo, bo jeśli widzę, że gdzieś jest zagubiona i troszeczkę się myli i czuje się niepewna, to mój wzrok jej nie pomoże i to, że ja spojrzę na nią i powiem nie od prawej, tylko od lewej, czy odwrotnie, to wcale jej nie pomoże.
Mhm.
Więc, y, więc ja się staram po prostu nie patrzeć na nią za bardzo, tak? Wiadomo, gdzieś tam e, rzucę okiem, ale staram się dać jej czas, ale też y, bardzo staram się złapać taką osobę po zajęciach i wytłumaczyć jej, żeby właśnie ona sama sobie dała ten czas, żeby dała się y, zapoznać z muzyką, żeby zobaczyła, jak ludzie się bawią, żeby nie chowała się całkowicie do tyłu, tak?
Mhm.
Y, może też niekoniecznie do przodu. Ja zawsze mówię, żeby chociażby poszli na środek, bo przód, wiadomo, przód wie, co robić, bo, bo przód jest zawsze na przodzie.
Mhm.
E, osoby z tyłu niekoniecznie wszystko dobrze widzą, więc tym bardziej się czują źle, zagubione i nie do końca pewne. Więc zawsze mówię, żeby chociażby w, to, w tej strefie środkowej zawsze przód poprowadzi, mnie też będzie widać.
Mhm.
E, no i jeśli dwa, trzy zajęcia, jeśli się spodoba, to taka osoba zostanie. Jeśli będzie się całkowicie chować, no to raczej nie.
Mhm. To tak, to się zniechęci. Ja teraz myślę, gdzie stałam na swoich pierwszych zajęciach, ale chyba w jakimś drugim rzędzie. Ale słuchajcie, bo to jest bardzo ciekawe, bo Ania jest osobą, która przeszła jakby drogę od amatora, że chodziła
Bardzo dobry wybór. <laughs>
Tak, dokładnie.
na zajęcia do Pauliny i przeszła jakby drogę wstydu do instruktora. I to, to, to jest jakby...
I, i to jakiego wstydu, tak, generalnie tak.
I to jakiego instruktora? Myślałam, że powiesz. I to jakiego instruktora?
<laughs>
<laughs>
E, tak, moja historia jest e, troszkę inna niż, e, niż innych instruktorów, tak, bo zazwyczaj instruktorzy tańca zawsze mówią, że tańczą dziesięć lat. Ja tańczę trzy lata e, i tak jak właśnie Paulina mówiła, że byłam u Pauliny. <laughs> U Pauliny trzy lata temu na pierwszych zajęciach. E, naprawdę byłam totalnym kołkiem. Nie.
Potwierdzam.
Ojej.
Słyszałam muzykę, ale totalny kołek. Trenowałam, tak jak mówiłam, trenowałam skokotyczce, także ja byłam rozbudowana, napakowana,
Jak tyczka.
I jak tyczka.
napakowana tyczka, dokładnie. E, totalnie się wstydziłam, totalnie patrzyłam, czy ktoś na mnie patrzy. Ja jeszcze miałam taki mm, mózg sportowca, czyli muszę być najlepsza. Więc jak ja nie umiałam czegoś, to oczywiście byłam jeszcze bardziej zestresowana niż wszyscy dookoła.
A, no, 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 no.
E, I najlepszą ulgę poczułam, jak miałam przerwę rok i po roku czas, czasu wróciłam i miałam po prostu wywalone na to, czy ktoś na mnie patrzy. Zaczęłam się bawić, zaczęłam próbować i właśnie po tym momencie jakoś, nie wiem, z rok, pół roku Sobie tańczyłam.
I to jeszcze warto dodać, że w tamtym czasie, jeżeli mnie pamięć nie myli, jak rozmawiałyśmy kiedyś, ty zmagałaś się też z dodatkowymi kilogramami, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Chudłaś w tamtym czasie.
Schudłam szesnaście kilo. Yy, tak, schudłam szesnaście kilo. Nie tylko przez Sensation, ale chyba zwłaszcza. Tak, zwłaszcza.
Mhm. Okej.
Ja jeszcze jakbym mogła dodać, to yy, Ania była taką osobą na zajęciach, którą jak zobaczyłam na pierwszych zajęciach, to byłam sto procent przekonana, że już do mnie nie wróci.
Tak.
Że przyszła, zobaczyła, zmusiła się, żeby być do końca, żeby nie było wstydu, że wyszła w połowie
Mhm.
Tak.
zajęć, bo nie ogarniała i wyszła. I ja mówię, na pewno nie wróci. I wróciła. No i z uporem po prostu takim y, przychodziła, przychodziła, aż w końcu...
Tak, ja zawsze właśnie... Właśnie ja się śmieję, że byłam takim klientem, którym teraz mówię, że są właśnie najgorsi klienci. Czyli przychodzą i nic nie próbują. Nic, totalnie nic. Ani w lewo, ani w prawo, nic nie próbują, tylko stoją i się patrzą. Właśnie taka byłam. <laughs>
Jaka sytuacja jest lepsza dla was na sali? Czy w momencie, jak ktoś się myli, wpada na innych, wywraca, czy jak już sobie wyjdzie w połowie zajęć, bo to nie jest miejsce dla niego?
Nie, lepsza...
Znaczy, dla mnie najcięższą, y, najcięższym typem klienta jest taki, który właśnie staje i nawet nie próbuje.
Mhm.
I ja zawsze mówię, że okej, od patrzenia też można mniej więcej załapać, ale to nie jest to samo, co próbowanie.
Tak.
Zwłaszcza, że próbowanie też nas odchudzi, bo coś robimy, a
Tak.
O, to prawda.
nie stoimy i mówimy później mężowi, byłam godzinę na siłowni, ale tak stałam i patrzyłam, <laughs> więc to nie, nie zredukuje.
I nic nie schudłam.
I nic nie schudłam.
<laughs>
To nie zredukuje.
Przede wszystkim pamięć ruchowa, ciało zapamiętuje, tak? I czasami nawet, jeżeli w głowie nie pamiętamy jakiegoś ruchu, to czasami ciało samo naprowadza i to jakoś pójdzie.
Ania, a ile minęło od momentu pójścia na pierwsze zajęcia, a zrobienia y, kursu instruktora y, Sensation?
Yy, no nie mogę tego tak dokładnie powiedzieć, bo trzy lata temu byłam na pierwszych zajęciach u Pauliny, ale rok miałam przerwę, czyli można powiedzieć, że rok intensywnego ćwiczenia takiego już, kiedy już zaczęłam coś ogarniać, tak?
Mhm. Mhm. Okej, okej.
Czyli tak mniej więcej po roku.
Patrzcie, to, to mógł być każdy z nas. Jakby to dalej może być każdy z nas. Można iść na każde zajęcia i po roku... <laughs> Daj mi rok. <laughs>
Dam ci rok. <laughs> Za rok ją zobaczycie z drugiej strony sali, tak.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Tak, jak będę, nie wiem, czyścić lustro. <laughs> Wycierać chyba.
Don't be so shy. <laughs>
<laughs> Idziemy dalej. Ja mam jeszcze do Was takie pytanie, bo Ania powiedziała coś ciekawego, że jest y, człowiekiem, który jak coś wykonuje, to na sto procent, że przyszłaś z podejściem sportowca.
Tak.
I to jest też taki błąd na nas, Grażynek, które przychodzą na siłownię, że idziemy na, nie, nie wiem, jakiś A B S, brzuch, uda, pośladki, stepy, nie wiadomo co. I chcemy wykonać każde ćwiczenie na sto procent.
Wszystko.
Mamy nadwagę, więc nam to nie wychodzi i jesteśmy tak zdemotywowane tym, że nam to nie wyszło, że już nigdy na te zajęcia nie wracamy. Czy nie lepiej jest tak, żeby przyjść, a robić na przykład dwa razy wolniej, ale dotrwać do końca i po prostu mieć jakiś progres? A jak, jaką tendencję wy obserwujecie? Pierwszy scenariusz czy, czy drugi? Ktoś, kto robi na sto procent, a potem nie wraca, czy...
Wiesz co, to też chyba zależy od y, doświadczenia takiej Grażynki i tego, czy podchodzi pierwszy raz, czy ósmy, bo czasami jest tak, że przychodzą panie, które już widać, że mają taką świadomość tego i same na przykład mówią, a bo ja na przykład to będę robiła troszkę wolniej, albo to jest mi wykonać ciężko, możemy coś zamienić.
Mhm.
Więc takie osoby, które są już bardziej świadome, robią swoim tempem, ale robią od początku do końca. Ale faktycznie są też osoby takie, zdarzają się, które przychodzą, robią na przykład przez dwadzieścia minut wszystko na maks i koniec.
Tak.
Mhm.
I już nie dają rady i na przykład mówią, przepraszam, ale ja już nie mogę.
Dętka.
Więc ja jestem bardziej za tą drugą opcją, żeby zrobić w swoim tempie, ale zrobić cały trening i, i zawsze to pod okiem instruktora też jest inaczej.
Mhm. Mhm. Ja to kiedyś nawet, nie wiem, czy pisałam, czy mówiłam na motywatorce, że jak robimy cały trening na przykład Chodakowskiej, na przykładzie takiego treningu D V D i go oczywiście nie zrobimy, to gdybyśmy go zrobiły, spaliłybyśmy trzysta kalorii. Przypuszczam. Zrobimy połowę, zrobimy sto pięćdziesiąt kalorii wtedy, ale się tak zniechęcimy, że nigdy już nie, nie wrócimy i nigdy żadnych kalorii na tym treningu nie spalimy. W momencie, kiedy włączę sobie Chodakowską, pójdę do dziewczyn na zajęcia i nie spalę tego maksimum, które bym miała, to i tak za każdym razem najprawdopodobniej spalę po siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent tego, co w przyszłości będzie moim takim stuprocentowym spalaniem.
Dokładnie.
Także no nawet jak z trzydziestu powtórzeń zrobisz dziesięć, to te dziesięć i tak spala kalorie. Także taka rada dla ludzi, którzy mają takie podejście sto procent albo nic, to wcale tak nie jest.
Nie.
No podobnie na Salsation, każdy by chciał przyjść i już znać układy, nie?
Dokładnie.
A też trzeba...
Ja zawsze Salsation porównuję troszeczkę do zabawy weselnej, bo zawsze tłumaczę wszystkim, że najważniejsza jest w Salsation muzyka i z-, przychodząc na takie zajęcia, mało kto zna te utwory, tak? Bo to są z reguły utwory latynoamerykańskie, yy, latino, więc tak naprawdę no, u nas w radiu, w telewizji yy, bardzo rzadko, tak? Oprócz Despacito, <laughs> które było hitem.
Mhm. Despacito nie znam, co to?
<laughs> Znasz.
Puścicie mi potem?
Przyjdź na Salsation. E, więc ja zawsze mówię, że to jest tak jak na weselu. Jak idziemy na wesele i słyszymy piosenkę, którą dokładnie znamy, zupełnie inaczej się do niej bawimy. Bawimy się, wiemy, kiedy jest wolniej, kiedy jest szybciej, kiedy można się obrócić i tak dalej.
E, natomiast jak leci piosenka, której kompletnie nie znamy, no to wiadomo, dreptamy sobie w miejscu, tylko tak, wiecie, ostrożnie.
Mhm.
I to jest dokładnie to samo na Salsation. Jak już za trzecim, czwartym razem usłyszysz znowu tą piosenkę, mało tego, polubisz ją, zupełnie inna energia, zupełnie inaczej będziesz się bawić i zupełnie inaczej będziesz słyszała, będziesz czuła te kroki.
To jest prawda.
Więc ja zawsze mówię, że Salsation to takie małe wesele.
No, dlatego ja mam stworzoną playlistę na motywatorce nawet, ona jest publiczna, po prostu nazywa się Salsation i tam są y, utwory, tak.
Tak. Trzeba klikać.
<laughs> Dobra, i jeszcze jedno miałam pytanie, ponieważ ja też zauważyłam to po sobie, ale też to widzę czasami, jak chodzę na zajęcia, że kobiety ym, przychodzą na zajęcia bardzo takie skryte, ale też to widać wizualnie, że biorą koszulę jakąś starą do spania, jakieś podarte leginsy, wiążą sobie kokon, cebulę na, na głowie i idą tam jak za karę troszeczkę. Widzicie takie zachowanie.
Tak. Tak.
A czy jakby widać różnicę w momencie, kiedy ktoś przyjdzie lepiej przygotowany? Bo ja to po sobie widzę, że jak sobie kupię jakieś, mam jakieś fajne leginsy, które są tam opinające, mają ładny znaczek czy coś takiego, to od razu się lepiej ćwiczy.
Tak.
Ja uważam, że to dodaje takiego animuszu.
Pewności siebie, tak, tak, tak.
Coś takiego się, się dzieje.
Pewność siebie.
No.
Generalnie dużo osób mówi, że co nie dotańczysz, to dowyglądasz. I tak samo jest generalnie z ćwiczeniami i z tym, jak się czujesz, zwłaszcza w, w miejscu jakby publicznym, tak, bo siłownia takim miejscem jest.
Mhm.
E, I na pewno dobry wygląd, tak, nawet jeżeli ma się gdzieś tam kilogram, to fajnie jest ubrać fajną bluzkę i tak dalej, żeby dla swojej pewności siebie, tak? Tak mi się wydaje.
Mhm.
Osoby, które regularnie przychodzą na zajęcia, a mam na przykład takie grupy, e, gdzie są praktycznie co tydzień, co, co zajęcia te same twarze, e, to właśnie widać taką metamorfozę w momencie, kiedy przychodzi Grażynka, właśnie tak jak mówisz, za duża bluzka, leginsy, zero makijażu gdzieś tam z tyłu zawsze, żeby tylko nie patrzeć. E, oczywiście rozmawia ze mną po zajęciach, tak, mówi na przykład ja, jaki jej tam progres i, i tak dalej.
Mhm.
Ale z czasem po prostu nagle przychodzi i ma troszkę bardziej opiętą bluzkę. Nie mówię, że jakąś super obcisłą czy w topie, ale już inną, bardziej dopasowaną, już widać, że nie po mężu.
<laughs>
Pies się znudził.
Ej.
<laughs> Że nie po mężu. Yy, I z każdym kolejnym tygodniem widać w ogóle zupełnie inny wyraz twarzy, tak? Już nie jest taki, nie patrzcie na mnie, ja tu przyszłam, bo muszę, bo muszę, bo muszę schudnąć, tylko takie zaczynam to lubić, zaczynam lubić siebie, bo już coś tam innego wkładam, więc to jest fajne, bo no mówię, jak mamy takie osoby, które chodzą regularnie, to widać jak czarno na białym.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Tak, przede wszystkim warto zmienić podejście. Przyjść na zajęcia, nie na zasadzie przyjdę na zajęcia, żeby tylko zrobić trening i, i tyle, tylko właśnie przyjść z nastawieniem, kurde, przyjdę do fajnej instruktorki, która jest fajną dziewczyną, e, fajnie się pobawię przede wszystkim, tak?
Odpękać. Mhm.
Przestanę myśleć o, o dzieciach, o, o mężu, o pracy, tak, żeby się po prostu wyłączyć i odstresować. To tak.
Godzina dla siebie. Jeśli ktoś przychodzi na godzinę, to ja zawsze mówię, to jest taka twoja godzina. Niektórzy idą na zakupy, żeby nie myśleć, niektórzy włączają muzykę na, na słuchawkach i też się odcinają.
Ale ty robisz coś dla siebie, bo przede wszystkim spotykasz się z innymi ludźmi, z ludźmi, którzy też mają takie, takie same prawdopodobnie cele, bo, no bo nie oszukujmy się, większość z nas jest tam po to, żeby zrzucić jakieś kilogramy, e, więc każdy ma cel i w tym celu się łączymy, tak?
Mhm.
Więc fajnie jest spędzić ten czas właśnie w takim gronie i myślę, że to jest przyjemne z pożytecznym, troszeczkę dostać wycisk, ale też inni, Grażynka obok też dostaje wycisk, więc jakby łączymy się w bólu.
I właśnie się nie zamykać, tylko otwierać.
<laughs>
I zupełnie tą obok nie interesuje to, że tobie teraz boczek wychodzi z leginsów. Jakby jej też wychodzi i ona, nie wiem, modli się, żeby nie puścić bąka.
Dokładnie.
A właśnie, jak <laughs> przy tym jesteśmy.
O nie!
Czy miałyście śmieszne sytuacje na sali fitness? <laughs>
Wiem, do czego nawiązujesz chyba.
A wiesz co? Zrobimy z tego, z, zrobimy z tego osobny odcinek.
To przy brzuszkach jest bardzo często.
To nie będziemy się zdradzać, bo już nagrałyśmy całkiem sporo. To jest konkluzja nasza na koniec, to co dziewczyny powiedziały, taka klamra dla tego odcinka, że żeby znaleźć zajęcia, salę, instruktora i też no, typ tej aktywności fizycznej, bo ja nie mówię, że to musi być na siłowni, dla kogoś może być równie przyjemne pływanie albo jazda na rowerze, ale coś przyjemnego, co będzie stanowiło naszą godzinę, a nie pójdę tam, bo tak kazali albo tak mówili na YouTubie i wszyscy tam chodzą.
Tak.
Tak, przede wszystkim, jeżeli mogę jeszcze coś dodać. Na sali, na sali każdy jest równy i nieważne, czy to jest e, pani, która ma sześćdziesiąt lat, czy dziewczyna, która ma siedemnaście lat, czy pani, która waży sto kilo, albo pani, która waży trzydzieści kilo i ma anoreksję.
Możesz.
Każdy jest równy, tak? E, nikt na siebie nie patrzy i staramy się właśnie być w tym wszystkim wspólnie, razem, tak?
A my jesteśmy wsparciem dla Was zawsze i jeśli boisz się, jeśli nie wiesz, jakie to zajęcia, przyjdź, zapytaj.
Tak.
My też jesteśmy po to, żeby, żeby wyłapywać takie nowe osóbki yy, i tym bardziej je wspierać, ale jeśli jest na sali dużo osób, jeśli boisz się wejść, podejdź, zapytaj, nie bój się, po prostu przyszłaś, yy, przyszedłeś, chcesz coś zrobić dla siebie, to nie uciekaj.
Dokładnie.
Jak już jesteś, to zostań z nami.
O, aż, aż słońce zaszło. Kochani, dziękujemy Wam bardzo za uwagę. My już będziemy kończyć, bo i tak z tego wyjdzie całkiem długi odcinek, ale myślę, że to nie jest pierwszy i ostatni raz, kiedy widzicie dziewczyny u mnie na kanale. Jeżeli chcecie zaobserwować je na Instagramie, zobaczyć je na Facebooku, co tam robią, jakieś wydarzenia, treningi i tak dalej, i tak dalej, to w opisie będziecie mieć wszystkie linki. Mnie też możecie odwiedzić na Instagramie albo na Facebooku, jakbyście chcieli.
Koniecznie.
Dziękujemy Wam jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!
Pa, pa!
Dziękujemy.
Dziękujemy.